Wiatru w polu, ale nie szuka niemożliwego do odnalezienia. W Lubelskiem trwają pomiary, które mają określić, gdzie wieje najbardziej. Dzisiaj były prowadzone w okolicach Bełżyc. Te dane mają zachęcić przyszłych inwestorów, którzy byliby zainteresowani budową w naszym regionie farm wiatrowych.
Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykły model, ale w rzeczywistości to naszpikowany techniką dron. Zdalnie sterowane urządzenie wyposażone jest w całą masę czujników, które wysyłają informacje do umieszczonego na ziemi komputera. Tak naukowcy z Laboratorium Konwersji Energii Szwajcarskiego Instytutu Naukowego badają natężenie wiatru.
So what we do is we measure
Badanie, które prowadzimy za pomocą drona, jest dopełniane przez system laserowy.
of this area, fly an
To pozwala nam stworzyć atlas wiatru na terenie okręgu o średnicy 6 kilometrów.
at different heights. With this, we will be able to get.
Dron zbiera informacje na różnych wysokościach. Uzyskany w ten sposób obraz lubelskiego nieba pozwala określić, gdzie wiatr wieje z największym natężeniem, a co za tym idzie, gdzie najkorzystniej budować farmy wiatrowe.
What you will see here in this map,
Ta mapa sugeruje, gdzie wykorzystanie wiatru z punktu widzenia ekonomii jest najbardziej korzystne.
places where they have suggested to us from economic point of view, you can see they are shown with red dots, with red lines.
Kolorem czerwonym zaznaczyliśmy, gdzie wiatr wieje najsilniej. Nasza praca polega również na dokładnym zbadaniu takich terenów, na przykład czy jest do nich zapewniony dojazd.
What we have been doing for the last days has been to travel around the roads.
Badania są prowadzone na zlecenie Urzędu Marszałkowskiego. Wartość projektu to prawie 900 tysięcy złotych, z czego 90% pochodzi z funduszy szwajcarskich. Pomiary prowadzone są w 10 miejscach rozsianych po całym województwie.
Uzyskujemy elektroniczną mapę wizualizującą właśnie ten potencjał wiatrowy i pokazującą, w którym miejscu w województwie lubelskim już w sposób elektroniczny, w którym ten potencjał, w którym miejscu jest i w jaki sposób może być wykorzystany.
Dokładne dane dotyczące tego, gdzie w Lubelskiem wieje najbardziej, będą znane we wrześniu.
Nasi partnerzy wytypują 10 lokalizacji, z czego dwie lokalizacje będą bardzo dobrze uzbrojone w dane, nie tylko takie właśnie odnośnie wiatru, ale biorąc pod uwagę czynniki ekonomiczne, czyli opłacalność potencjalnych inwestycji.
Urzędnicy chcą również stworzyć wiatrową mapę dla całego województwa. Będą mogli z niej korzystać nie tylko inwestorzy, ale i lokalne samorządy.